Nie gaśnie w Polsce dyskusja wokół sporu marszałka Czarzastego z ambasadorem Stanów Zjednoczonych Tomem Rosem. Nie gaśnie dlatego, że za tym sporem kryje się coś więcej niż tylko internetowa imba dwóch polityków. Kryje się fundamentalne pytanie, jak Polska powinna ustosunkować się do Ameryki Donalda Trumpa. Zapraszam na komentarz, w którym powiem Wam, dlaczego w tym sporze nikt nie ma racji i dlaczego Polska na własne życzenie degraduje się na arenie międzynarodowej. Zapraszam na komentarz. Spór między Włodzimierzem Czarzastym a Tomem Rosem rozgorzał kilka dni temu, ale jego reperkusje wciąż są żywe. Dzisiaj możecie przeczytać wywiad ambasadora Rose'a w Rzeczpospolitej, w którym to wywiadzie ambasador amerykański w zasadzie trzyma się swojej linii, za nic nie przeprasza, za nic nie uważa, że niczego nie chce zmieniać. Uważa, że jego przekaz był taki, jak być powinien, czyli wszystko jest w zasadzie w porządku. No ale w porządku niestety nie jest. Podkreślmy na samym początku to, o czym się najbardziej dyskutowało w tych ostatnich dniach, czy Tom Rose słusznie zareagował na słowa marszałka Czarzastego. No moim zdaniem zdecydowanie niesłusznie. Zerwanie relacji dyplomatycznych i to nie z pierwszym lepszym politykiem, ale z drugą osobą w państwie, bo formalnie marszałek Sejmu jest drugą osobą w Polsce, to jest naprawdę w drabinie eskalacyjnej no, uderzenie z bazuki. Ja rozumiem, że mógł Tom Rose nie być zadowolony z tej wypowiedzi Czarzastego. Nawet bym zrozumiał, jeżeli wszedłby z nim w jakąś delikatną polemikę, jeżeli wysłałby jakiś sygnał, że ta wypowiedź mu się niekoniecznie podoba i zechciał polemicznie się do tego odnieść. Ale tam polemiki w tej wypowiedzi z Rose'a nie było. Była jednoznacznie, można powiedzieć, jednoznaczna decyzja zerwania relacji z marszałkiem Czarzastym. Moim zdaniem zdecydowanie tutaj ta reakcja była przesadzona i co ważne, kiedy zobaczylibyśmy na różne wypowiedzi różnych polityków w różnych krajach, to zobaczymy przecież, że nie jest tak, że w każdym kraju każdy polityk wypowiada się o Trumpie pozytywnie i przecież nie jest tak, że w każdym z tych krajów ambasadorzy Stanów Zjednoczonych zrywają relacje. Więc tym bardziej, jeżeli Tom Rose mówi w wywiadzie dla Rzeczpospolitej, że Polska jest ważna, no to powinien mieć na uwadze, że w Polsce są różne głosy i te głosy powinien również uszanować. To, co jest ważne, to moim zdaniem to, że ta wypowiedź i decyzja Rose'a nie była podyktowana tylko i wyłącznie jego osobistym spojrzeniem na Czarzastego. To nie był moim zdaniem brak profesjonalizmu ze strony ambasadora amerykańskiego, tylko Reakcja na oczekiwania administracji Donalda Trumpa. Nie wiem, czy poszły jakieś bezpośrednie instrukcje do ambasadora Rose'a, jak powinien się zachować, nie wykluczam, ale z pewnością jest wysyłany komunikat ze strony administracji Trumpa, że ambasadorowie powinni być taką redutą dobrego imienia obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych. No i moim zdaniem niestety przybiera to czasami kabaretowe formy i niestety efekt takich działań, które podejmuje w tym przypadku Tom Rose, są odwrotne od zamierzonych. Potwierdzenie moim zdaniem do pewnego stopnia jest sondaż, jaki w ostatnim tygodniu był wykonany, w którym to sondażu, który możecie też przeczytać w tym wywiadzie Rose'a dla Rzeczpospolitej, ewidentnie widać spadek poparcia Polaków dla Stanów Zjednoczonych. Polska była od lat jednym z najbardziej proamerykańskich krajów w Europie i w ostatnich latach to się zaczęło zmieniać, a mówiąc precyzyjnie, szczególnie w ostatnim roku. Na pytanie dziennikarza Rzeczpospolitej o to, czy przypadkiem ten spadek nie jest powiązany z jakimiś działaniami, wypowiedziami Donalda Trumpa, Tom Rose no tutaj bezceremonialnie odpowiada, że zacytuję, żeby być precyzyjnym, jeśli więc poparcie wśród Polaków dla tego sojuszu słabnie, to jest to bardzo niefortunne, niesprawiedliwe i niesłuszne. No, można powiedzieć, że jest to w jakiś sposób niesłuszne, niesprawiedliwe, ale przecież to, co jest najważniejsze, to to, że w tej wypowiedzi nie ma ani grama takiej refleksji, że być może jakiś problem jest także po stronie amerykańskiej, że być może jest tak, że niektóre działania, wypowiedzi są po prostu oceniane przez Polaków negatywnie. Tutaj nikt nie kazał Rose'owi oczywiście atakować Donalda Trumpa, ale przecież jest dyplomatą i wiedział doskonale, że można by ubrać to jakoś bardziej okrągłe słowa. Mógł powiedzieć, że no, będziemy się przyglądać, jesteśmy zaniepokojeni, ale będziemy pracować nad tym, żeby to wspólnie zaufanie odbudować. Nie, takiego sygnału nie było. Moim zdaniem Rose wysłał jasny sygnał. Jeżeli Polacy nie mają dzisiaj takiego zaufania, jak jeszcze mieli niedawno, to jest to po prostu problem Polaków, którzy nie potrafią dostrzec, jak wspaniałym dla Polski prezydentem jest Donald Trump. I ja nie kwestionuję tego, że sam Trump wobec Polski ma bardzo dobre zdanie, ale to nie jest jeszcze wystarczający powód na to, aby bagatelizować czy ignorować te sondaże. No dobrze, ale zapytacie, skoro Tom Rose nie ma racji, to czy rację ma w takim razie Włodzimierz Czarzasty? No i odpowiedź musi brzmieć: nie ma. Włodzimierz Czarzasty, jak zobaczycie tą wypowiedź w całości, w której on wypowiada się o tej rzekomej nominacji dla Donalda Trumpa, nominacji oczywiście odnoszącej się do pokojowej Nagrody Nobla, widać ewidentnie, że jest do tej wypowiedzi przygotowany. Widać, że to nie jest coś, co mu nagle wypadło z głowy, że to nie jest jakaś pomyłka przy pracy, to nie jest jakiś błąd, którego by bardzo żałował. Widać, że cała jego wypowiedź jest naprawdę przemyślana, jest chłodna, jest na zimno. Powiedziałbym nawet do pewnego stopnia jest cyniczna. W tej wypowiedzi Czarzasty nie tylko powiedział, że Donald Trump nie zasługuje na Nagrodę Nobla, ale podał także wiele argumentów, dlaczego nie zasługuje. Skrytykował bardzo mocno prezydenta Stanów Zjednoczonych za to, że łamie prawo międzynarodowe, za to, że używa polityki siły, że podważa porządek międzynarodowy. No można powiedzieć, wylistował całą litanię różnych żali, które do Donalda Trumpa miał Włodzimierz Czarzasty i moim zdaniem zrobił to nieprzypadkowo. Moim zdaniem nie przekroczył tam czerwonej linii, nie obraził wprost Donalda Trumpa, dlatego te słowa i reakcja Rose'a uważam, że były nieadekwatne, ale nie jest tak, że to, co powiedział Czarzasty, no, mieściło się w tym, co jest zgodne z polską racją stanu, bo przecież wiemy, jakie ego ma obecny prezydent Stanów Zjednoczonych, wiemy, jak łatwo go można sprowokować do pewnej reakcji i nie wiem, czy przypadkiem nie jest tak, że dokładnie na tym zależało Czarzastemu. Powiecie, że to jest jakiś szalony plan, ale ja wam powiem nic z tych rzeczy. Wręcz przeciwnie, kiedy zobaczymy sobie na te sondaże, o których wspominałem, opinii publicznej, to jak mocno one spadają i to jak rośnie taka antytrumpowska emocja, szczególnie w elektoracie właśnie koalicji obecnie rządzącej, to zobaczymy, że decyzja Czarzastego i ta narracja, którą on się posługuje, jest jak najbardziej racjonalna. Ta racjonalność zasadza się na tym, że Czarzasty chce obsłużyć tą część elektoratu, która została troszeczkę osierocona. Dlatego, że zarówno rząd w osobie premiera Tuska, jak i w osobie szefa polskiej dyplomacji Radosława Sikorskiego prowadzi wobec Donalda Trumpa taką politykę, powiedziałbym, pragmatyczną. Oczywiście dla Tuska czy dla Sikorskiego Trump na pewno nie jest bohaterem ich bajki, no wręcz przeciwnie, na pewno mają o nim pewnie jak najgorsze zdanie, które wyrażali zresztą jakiś czas temu, kiedy nie byli jeszcze u władzy i Trump również był już między pierwszą a drugą swoją prezydenturą. Wtedy mogliśmy wysłuchać bardzo krytyczną opinię tych polityków na temat Trumpa, ale przypomnijmy, że od czasu, kiedy nowy rząd w Polsce się ukonstytuował, Tusk z Sikorskim się ewidentnie hamują. Wiedzą, że nie mogą sobie pozwolić na frontalny atak, wiedzą, że to nie byłoby potrzebne, wiedzą, że to dawałoby też paliwo PiSowi do tego, żeby się chwalić tymi dobrymi relacjami ze Stanami Zjednoczonymi i dzisiaj ta polityka Tuska i Sikorskiego jest pragmatyczna. Unikają takich retorycznych salw, które bardzo często możemy przeczytać w komentariacie liberalnym. A dowodem na to, że tak jest, są chociażby słowa Toma Rose'a z wywiadu, który już przytaczałem, w którym podkreśla naprawdę bardzo dobre relacje nie tylko z prezydentem Nawrockim, ale właśnie także z rządem Donalda Tuska. I w tej sytuacji, w której to Tusk z Sikorskim wypowiadają się w takim umiarkowanym stopniu, nie wchodzą w takie mocno antytrumpistowskie tony, cała, można powiedzieć, flanka jest odsłonięta i w tą flankę, jak na białym koniu właśnie wjeżdża Włodzimierz Czarzasty i Lewica. Mówię też, że Lewica, ponieważ to nie jest tylko indywidualna akcja Czarzastego. Widzimy, że od dłuższego czasu Lewica jest tą formacją, która stara się właśnie ten elektorat zagospodarować. Ja przypomnę, że już w czasie kampanii prezydenckiej to Magdalena Biejat wysyłała takie najmocniejsze sygnały asertywności wobec Stanów Zjednoczonych, a niedługo później przecież Gawkowski, wicepremier, ważny polityk Lewicy, zapowiadał, że będzie pracował jako minister cyfryzacji nad tym właśnie podatkiem od big techów. Ostatnio nawet na Twitterze Anna Maria Żukowska, znana z takiej dość specyficznej ekspresji, na portalu X obwieściła, że właśnie ona będzie dojeżdżać Amerykanów. Dojeżdżać oczywiście w kontekście tego podatku. Moim zdaniem jest to świetny dowód na to, jaka jest strategia lewicy, dlatego że przecież w tym ogłaszaniu tego wielkiego podatku od big techów nie chodzi o nic więcej, jak tylko o to, żeby ten podatek ogłosić. On nie zostanie wprowadzony, ponieważ nie ma w tym rządzie zgody na to, żeby taki podatek wprowadzić. Na to na pewno nie będzie zgody nieco bardziej właśnie tej umiarkowanej frakcji, nie chcę powiedzieć protrumpowskiej, ale takiej przynajmniej, która chce hamować te spory ze Stanami Zjednoczonymi. Wszyscy doskonale zdają sobie z tego sprawę, jak wielkie wywołałoby to oburzenie, a i tak przecież Karol Nawrocki zapewne taki podatek by zablokował, więc nie ma tematu, a jednak Gawkowski z Żukowską ten temat podnoszą. Dlaczego? Bo chcą pomachać tym antytrumpowskim sztandarem przed własnymi wyborcami. Moim zdaniem jest to fatalna strategia dla Polski z prostego powodu. Zyski z tej strategii są sprywatyzowane i ograniczone do lewicy, a koszty są zuniwersalizowane i przeznaczone, można powiedzieć, dla wszystkich w Polsce, bo tutaj ten taki troszkę smród, który się w polsko-amerykańskich relacjach przez to pojawi, właśnie jest smrodem, za który wszyscy poniekąd będziemy płacić. Jeżeli myli się Czarzasty, to czy to oznacza, że rację ma Prawo i Sprawiedliwość, które dąży do tego, żeby marszałka Czarzastego odwołać? Odpowiedź brzmi nie. Prawo i Sprawiedliwość, podobnie jak Czarzasty, ten temat radykalnie przegrzewa i również przegrzewa to z przyczyn, można powiedzieć, wewnątrzpartyjnych. Prawo i Sprawiedliwość posługuje się taką narracją, że przecież USA to jest nasz największy sojusznik, gwarancje bezpieczeństwa są wciąż najsilniejsze Właśnie te, które pochodzą ze Stanów, a nie które pochodzą od Europy, te są oczywiście fikcyjne. No i można powiedzieć, Prawo i Sprawiedliwość posługuje się taką po prostu klasyczną doktryną proamerykanizmu, ale moim zdaniem poza tą doktryną, w której jest wiele oczywiście racjonalności i wiele racji, jednak kryje się coś, co już PiS nie chce wydobywać na światło dzienne. I moim zdaniem to jest najciekawsze i niestety to jest chyba w tej sprawie kluczowe. Prawo i Sprawiedliwość traktuje Donalda Trumpa nie tylko jako prezydenta, który będzie hamował zapędy rosyjskie i to właśnie dzięki dobrym relacjom osobistym będziemy w stanie Amerykę zachęcić do tego, aby weszła mocniej w politykę odstraszania wobec Federacji Rosyjskiej. Prawo i Sprawiedliwość traktuje Donalda Trumpa przede wszystkim jako kluczowy zasób do tego, żeby pokonać przede wszystkim rywali, ale w Polsce. Możemy się oburzać, możemy się moralnie na to, nie wiem, wzdrygać, wzmażać i ogłaszać, że to jest skandaliczne. Może w pewnym sensie jest to skandaliczne, jest to tego słowa uciekać, ale moim zdaniem jest to niestety też w pewien sposób zrozumiałe. Prawo i Sprawiedliwość przez lata było traktowane w taki sposób, że ci, którzy byli w opozycji, sięgali przecież po różne zagraniczne wsparcie, pukali do różnych drzwi w różnych stolicach zachodniej Europy po to, żeby zmobilizować opinię publiczną i zmobilizować przede wszystkim unijne instytucje i jej zasoby do tego, żeby właśnie walczyć z rządem w Polsce. Tak jak dzisiaj PiS dokładnie traktuje Trumpa w taki sam sposób. Może w innych czasach byśmy się hamowali, mówił jeden z polityków PiSu, ale przecież skoro biegniemy na 100 metrów i widzimy, że nasi rywale wstrzykują sobie doping, to nie będziemy frajerami. My też ten doping musimy sobie zapewnić. I tym dopingiem jest oczywiście amerykański prezydent. I to moim zdaniem jest źródło tego, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość nie ograniczyło się do tego, żeby powiedzieć Czarzastemu, że się zagalopował, że być może powinien skorzystać z okazji, żeby siedzieć cicho, że nie trzeba się wychylać, że być może nie trzeba też od razu powiedzieć administracji Trumpa, że zasługuje na Nobla, ale nie trzeba od razu wysyłać całej litanii, dlaczego na pewno nie zasługuje. Prawo i Sprawiedliwość poszło dalej, chce odwołać marszałka Czarzastego, jasno wysyłając taki sygnał lojalności wobec amerykańskiego ambasadora, czyli wobec jednak przedstawiciela innego kraju. I to jest moim zdaniem dość dla PiSu kosztowne też wizerunkowo, bo przecież wśród wyborców tej partii ci, którzy się mienią suwerenistami, widzą, że ta suwerenność jest jednak dość mocno wybrakowana, bo wtedy, kiedy mowa o relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, nagle się okazuje, że lojalność wobec zagranicznego przedstawiciela jest silniejsza niż wobec rywala, ale jednak z Polski, który pełni wysoką funkcję publiczną. No właśnie i Czy skoro PiS w tej sprawie również nie ma racji, no to czy tą rację ma liberalny komentariat? No jak się pewnie domyślacie, odpowiedź brzmi nie ma. Nie ma, bo skala hipokryzji, którą ten liberalny komentariat się posługuje, jest po prostu ogromna. Mówiłem już o tym, jak to za czasów pisowskich te same osoby, które dzisiaj śmieją się z PiSu, z tego serwilizmu, z proamerykańskości, te same osoby biegały przecież do Brukseli i pisały donosy na obecny rząd, które chciały nawet wstrzymania środków unijnych, argumentując to, że to jest dobre dla Polski, bo wszystko, co jest złe dla PiSu, jest dobre dla Polski. Dzisiaj te same osoby udają, że wchodzą w szaty suwerenistów i bronią suwerenności przed Donaldem Trumpem. Co jest w ogóle najciekawsze w tej historii, to to, że ten liberalny komentariat obwinia PiS i domaga się, żeby PiS się odciął od Trumpa w sytuacji, w której sam rząd i sam premier wypowiadają się dość ostrożnie. Ale w tym przypadku ten liberalny komentariat to rozumie i mówi, że to jest realpolitik, że tutaj no widzicie, rozumiecie takie czasy, że trzeba troszeczkę ostrożniej, no ale już wobec PiSu takich zastrzeżeń nie ma i tam oczekiwania, żeby Donald Trump został gremialnie skrytykowany, jest powszechne. Więc ta hipokryzja jest naprawdę ogromna, a ja do tej hipokryzji dodam wam taką osobistą już anegdotkę, którą naprawdę dość dobrze pamiętam. Jest rok 2022, zaczyna się pełnoskalowa wojna na Ukrainie. Po takim okresie dość, być może nawet chłodnych relacji między administracją Joe Bidena i rządem Zjednoczonej Prawicy, nagle pojawia się okno pogodowe, amerykańscy oficjele zjeżdżają nad Wisłę, najpierw Biden, później także inni przedstawiciele tutaj regularnie lądują w Warszawie, spotykają się z przedstawicielami władz i między innymi w tym właśnie czasie takiego wzmożenia tego szczytu polsko-amerykańskich relacji ambasador Brzeziński w swoich włościach w Warszawie, gdzie urzędował, zrobił takie spotkanie dla think tanków. Ja miałem przyjemność też być zaproszony. Usiadłem do tego stołu razem z innymi think tankerami, którzy gremialnie raczej pochodzili z tej strony lewicowo-liberalnej. No ale cóż, warto i w takim gronie się było spotkać. Po czym na pytanie ambasadora Brzezińskiego, jak można ten dobry okres polsko-amerykański jeszcze wykorzystać, jakie projekty można by zrealizować, jakie jeszcze nowe idee można tutaj uruchomić, aby ten sojusz jeszcze scementować. Pamiętam bardzo dobrze, co ten liberalny komentariat odpowiadał i pamiętam jedną wypowiedź, która mnie absolutnie zszokowała. Nie będę mówił nazwiska, bo problem nie w tym, nie w tej osobie, nie w tym nazwisku, ale po prostu w tym zjawisku. Ta odpowiedź brzmiała: proszę pamiętać o jednym. Jeżeli chcecie mieć dobre relacje polsko-amerykańskie, to pamiętajcie, że dużej części polskiej opinii publicznej nie podoba się to, jak często się spotykacie z polskimi władzami. Proszę pamiętać, panie ambasadorze, że każdy uścisk ręki prezydenta Bidena z prezydentem Andrzejem Dudą powoduje, że rośnie mu poparcie.
Nie przesłyszeliście się. Najważniejszym zmartwieniem dużej części liberalnego elektoratu i komentariatu w tamtym czasie było to, że po prostu Stany Zjednoczone wyłączają się z tego kordonu sanitarnego wokół PiSu. Więcej, chcą z tym PiS-em nawet współpracować takim, jakim on jest. Więc jeżeli te same osoby dzisiaj mówią o tym, że ktoś ma dzisiaj problem z lojalnością wobec Polski, to radzę spojrzeć głęboko w lustro. No dobrze, przejdźmy w takim razie do podsumowań. One chyba, sami zrozumiecie, muszą być gorzkie, bo niestety tutaj nie chciałbym na siłę tworzyć jakiegoś źródła optymizmu, kiedy to wszystko naprawdę zmierza w złą stronę. Dzisiaj można powiedzieć, że ta polska polityka zagraniczna w jeszcze większym stopniu niż wcześniej staje się funkcją nie sporu o to, jaką politykę zagraniczną prowadzić, ale przede wszystkim funkcją sporu na temat polityki wewnętrznej. Można powiedzieć, że tak jest przecież dzisiaj wszędzie na świecie, że to nie jest nic odkrywczego i to też pewnie jest prawda, ale jednak Polska znajduje się w takim, a nie innym miejscu na świecie, w takim, a nie innym czasie i mamy coraz większe napięcia z naszym kluczowym sojusznikiem, którego realnie obawia się nasz największy wróg. I w tej sytuacji aż się prosi, żebyśmy wykorzystali ten podział władzy, tą koabitację do tego, aby zagrać w tą grę inteligentniej, bo mamy naprawdę bardzo dobre karty. Aż się prosi, żeby to Karol Nawrocki właśnie obsłużył administrację Donalda Trumpa, żeby rząd z Donaldem Tuskiem na czele i Radosławem Sikorskim obsłużyli ten zachodnioeuropejski mainstream i właśnie aby wzajemnie ośrodek prezydencki z rządowym negocjowali jakieś wzajemne stanowiska, które później właśnie wspólnie w skoordynowany sposób będą przekazywać tym państwom, tym obozom, z którymi mają lepsze relacje. Niestety, ale okazuje się, że to zadanie przerasta polską klasę, polską elitę polityczną i choć są takie czasami sygnały, że to jest możliwe. Taka Rada Pokoju przecież, do której zapraszał nas Donald Trump, była takim, można powiedzieć, pierwiosnkiem, że tam jest jakaś lekka koordynacja, że tam i prezydent Nawrocki tak wie, że chyba nie ma sensu tam za bardzo wchodzić i rząd to też wie, ale też wie, że nie można obrażać inicjatora i to wszystko udało się jakoś sprawnie przeprowadzić, żeby jednak odpowiedzieć Trumpowi w taki sposób, żeby on nie czuł się urażony, ale widać, że tego typu sytuacje to nie reguła, a raczej wyjątek. Bo regułą niestety jest nasza krajowa naparzanka i okazuje się, że ten podział władzy i te relacje, które mamy właśnie złożone z trumpistami, antytrumpistami w Europie, w Stanach, że to zamiast pracować na naszą korzyść, niestety działa odwrotnie i tylko na własne życzenie degradujemy własną pozycję.